Maciej Musiał, jedna z najjaśniejszych gwiazd polskiego kina młodego pokolenia, już w wieku 29 lat może pochwalić się imponującym dorobkiem artystycznym. Odkryty przez swojego ojca, Andrzeja Musiała, znanego między innymi z serialu Ojca Mateusza, Maciej szybko zdobył serca widzów. Jego kariera nabrała tempa od pierwszego casting, na który towarzyszył mu ojciec. W wywiadach Maciej często wspomina swoją matkę, Annę Markiewicz-Musiał, którą uważa za wzór do naśladowania. Stworzyła mnie jako człowieka i jako aktora, mówił w rozmowie z Vivą, dodając z sentymentem, ale na pierwszy casting zaprowadził mnie ojciec. W tym roku przypada 10. rocznica rozstania jego rodziców, co było ogromnym przeżyciem dla wtedy 19-letniego aktora z rodzinki.pl. Rozpad rodziny głęboko go dotknął, chociaż nigdy nie przestał kochać ojca, który opuścił dom rodzinny. Zawsze był i jest obecny w moim życiu. To dla mnie niezwykle ważne. Tak sobie myślę, że najlepszym prezentem, jaki rodzic może dać dziecku, jest właśnie czas, wyznał Maciej, podkreślając, że zarówno matka, jak i ojciec zawsze stanowili dla niego inspirację i oparcie. Otrzymałem od nich drogowskazy, dzięki którym wiedziałem, jak w życiu nie zbłądzić. Są dla mnie inspiracją, zawsze we mnie wierzyli, dali mi mnóstwo miłości, dodał. Andrzej Musiał odegrał kluczową rolę w życiu swojego syna Macieja, ucząc go, że prawdziwa siła mężczyzny objawia się także przez okazywanie emocji. Gdy się urodziłem, mój tata miał 39 lat. Był już dojrzały i, jak mi się wydaje, świetnie przygotowany do roli ojca. Zawsze znajdował dla mnie czas i miał nieograniczoną cierpliwość. Mimo ciężkiej pracy, nigdy nie pozwolił, aby jego zmęczenie wpłynęło na nasze relacje, wspominał Maciej Musiał podczas występu w Dzień Dobry TVN. Jego ojciec starał się być nie tylko rodzicem, ale także przyjacielem dla syna, co nie zawsze podobało się jego żonie, Annie Markiewicz-Musiał. Synowie zazwyczaj nie potrzebują kumpli w domu, bo mają ich w szkole. Potrzebują ojca, mężczyzny, mówiła Anna w wywiadzie dla Vivy, wyrażając swoje obawy co do podejścia męża do wychowania. Po rozwodzie rodziców Maciej stanął po stronie matki, rozumiejąc, że potrzebuje ona wsparcia po rozstaniu z mężem, z którym dzieliła życie przez ponad 20 lat. Przeczytawszy jej wiersze, Maciej zrozumiał, że matka nie jest tak twarda, jak mu się wydawało.
Odkrył, że jest delikatną i kruchą osobą, która pragnie ciepła i wsparcia. Pomimo podziałów rodzinnych, Maciej nigdy nie odwrócił się od ojca, rozumiejąc, że obydwoje rodzice mieli dla niego równie wielkie znaczenie. Anna Markiewicz-Musiał w wywiadzie dla Vivy wyraziła głębokie uczucia do swojego syna Macieja, mimo że w czerwcu tego roku wyszła za mąż po raz drugi. Taką polubił mnie jeszcze bardziej, powiedziała, podkreślając, że Maciej pozostaje najważniejszym mężczyzną w jej życiu. Cieszy się z ich niezależności, ale zawsze może liczyć na syna, który, jak mówi, przybiegnie do niej nawet z drugiego końca świata, gdy będzie tego potrzebowała. Z drugiej strony, Andrzej Musiał, mimo burzliwych momentów w przeszłości, nadal utrzymuje bliskie relacje z synem. Był wyraźnie wzruszony, gdy niedawno Maciej publicznie nazwał go swoim najlepszym przyjacielem. Choć w życiu naszej rodziny bywało burzliwie, zdołaliśmy ocalić to, co najważniejsze, wyznał Maciej w programie Dzień Dobry TVN. Przyznaje jednak, że z powodu swojego intensywnego życia zawodowego rzadziej widuje się z ojcem, niż Bejniek tego chciał, ale ciągle stara się znaleźć czas dla tej cennej relacji. Anna, zadowolona z osobistej niezależności, mówi, jest dorosły, ma swoje życie, ja mam swoje. Cieszę się, że oboje możemy spełniać swoje marzenia. Ich historia pokazuje, jak ważne w rodzinie są nie tylko miłość i wsparcie, ale również zdolność do zachowania indywidualności w zgodzie z bliskimi.